Dobra.
Siemanero, cześć, tu Bruder Fanatyk i tata. Dzisiaj ja w roli głównej, nie mama. Patrzcie, tutaj ja coś mam pracę robił. Rysowankę jakąś, nie?
Pokażę. Jeszcze tego nie kolorowałem.
No, jeszcze tego nie kolorował, ale już tutaj działał. Natomiast my tutaj, patrzcie, mamy katalog Bruder 2020. Tutaj Justynia nas zaszczyciła swoją obecnością. Ja już tutaj sobie zmieniam, żebyśmy mogli sobie pooglądać, co my tutaj mamy. A więc tak, Antosiu, proszę cię, żebyś trzymał obok mnie ten katalog i żebyś mógł go tutaj oglądać. Ja ci zabiorę.
No to dziękuję, bo nie chciałem, żeby mi się do tego Justyna dobrała.
No. Dobra, Antosiu, co my tu mamy? A więc tak, spis treści, tam zaraz Ania włączy czat.
A to co to jest?
To są takie oznaczenia.
Że koła pewnie jadą.
<clears throat> Nie, nie, nie. To, że można dołączyć na przykład, zobaczymy, ale chyba przy każdej maszynie jest taki znaczek i tu widzisz, czy możesz...
Kolorować.
No to weź sobie tam jakąś, nie wiem, papier. Do mamy teraz. Ja nie mam czasu. Że do każdej maszyny jest jakiś taki znaczek, co można robić. Na przykład, że można dołączyć koła, tu, że jest jakiś filmik, tutaj, że można to sterować, tak?
Mhm.
Tutaj, że można otwierać drzwi, maskę i że wydaje sygnał dźwięki.
Mhm. Mhm.
Tak więc tutaj mamy, jak widzicie, takie rzeczy. Słucham? Mhm. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy See the new theme set of Bruder, czyli taki weterynaria, można powiedzieć, prawda?
Szpital. Tutaj jest taki szpital. A tu jest szpital, tu jest weterynaria, a tu jest warsztat samochodowy.
O, tutaj, jak widzicie, takie tutaj są rzeczy. Tutaj taki warsztat też jest, można by rzec. Nie, Antoś?
Mhm. I tutaj jest, patrz, jaki policyjny.
No, fajny, co? Taki kładzik, no.
No.
Tak, to są nowości. Potem druga strona.
Patrz, tata, na to.
Tu jest taki warsztat, to też będzie Our Simple Plug Connector System. Czyli tutaj chodzi o to, że tu mamy takie kółeczko, że tą ścianę będzie można wpiąć taki plastik i będzie stała sobie tutaj.
O. A patrz, tata, na to.
Czyli będzie to tutaj jest chyba straż pożarna taka, narciarska, takie ratownictwo.
Patrz, jakie fajne.
Natomiast tutaj to chyba takie zwykłe.
Tutaj policja.
A tutaj policyjny, normalnie. Komisariat.
A tutaj jest plan policyjny.
No, tutaj patrz, tutaj mamy taką z przyczepą takiego jeepa, Land Rovera. Tutaj z koniem. Tutaj jest ten Dodge, co my go mamy tylko w malowaniu policyjnym.
Mhm.
Cześć, Ania już weszła tam na czat.
Tata, a co tam, a czym to się różni?
RAM 2500, to jest po niemiecku, to jest po angielsku.
A.
Pozdrawiamy was jak najbardziej, chłopaki i dziewczyny. Tak więc co my tutaj mamy? Kolejne nowości. To w ogóle poszli w takie coś, że teraz będzie dużo policji, na przykład albo straży pożarnej. Tutaj taki policjant z takim motorem, tutaj policjant na koniu, policjant przewodnik psa, no a tutaj jakiegoś ogrodnika dali, nie?
To chyba bardziej... Chyba więcej...
Dobra, co my tu mamy jeszcze?
O! Śmieciarka!
O właśnie, patrzcie, śmieciareczka jest. Tutaj taki traktor, co mi się podoba, co chciałbym go na działkę takiego.
No mi też. Tata, patrz tutaj, jaki spychacz ma tutaj do koszenia i przyczepkę i miotłę taką.
No, a tutaj taki Mercedes, nie?
Mhm.
Tutaj jakby Mercedes taki wyglądał. Tam też taki chyba... Czekaj, bo tego nie widzieliśmy tutaj. Tutaj to mamy takiego... Taki właśnie motor. Tutaj chyba taki jest... Nie wiem, jak to nazwać. Taki podnośnik, warsztat.
Wasz
O właśnie, dobra. No tutaj też taki Land Rover razem z przyczepą. Dobra, dawaj dalej, Antoś. Tutaj Jeep Rubicon.
Rubicon z rowerzystami.
I tak. Z takim miejscem na rower. Trochę cień mi pada z kamery.
Mhm.
Ale dobra.
A tutaj jest taki.
Nie, może. No, to jest też taki ma takie uchwyty na rowery, nie?
Z takim. Tutaj, że koła tak się.
Tutaj w ogóle dali takie nowe postacie, nie? Z rowerami.
I tutaj ma koszulkę Bruder. <laughs> A tutaj patrz, tata, chatka jakaś górska.
A no, faktycznie. No.
Skuter śnieżny.
No właśnie, Antoś, coś tutaj, taki fajny ten katalog. Dobra, daj następną. A tutaj mamy wszystkie ludziki z Brudera. Wszyściutkie, jakie mamy, nie? Znaczy my ich nie mamy, ale jakie są. O, muszę tak powiedzieć. <laughs> Dobra, daj dalej, Antosio.
Ale dużo.
Ojeju, tutaj patrzcie, takie znaki w ogóle, że koń, że roboty drogowe, można dokupić. Tego przewodnika psa.
Patrz, tata, na to.
Nawet rozłupywarkę do drewna.
Patrz, leśniczy.
Taki myśliwy, nie?
No.
Wręcz.
A tutaj
No tutaj taki wózek widłowy i tam też.
też fajnie.
To jest tego Bruder World World.
O ja!
O, top 10 jakiś, Antoś, to jest.
Tata jest, tutaj są wymiary, ile on by miał?
Nie wiem chyba.
Bo to...
Jest, tam u góry. 680 na 225 na 265.
Ale duży nie.
68 cm to ponad pół metra, bo 50 to jest pół metra, czyli 68 musi być więcej, nie?
Ale duży nie. No. Prawie 70, prawie cały metr.
No. No, potem co tam mamy? O, tutaj też mamy. Laweta w ogóle jest, patrzcie, taką do Scanii.
Skania.
Ekstra. Tutaj Liber, taki dźwig.
A tutaj jest...
Wywrota. Mack amerykański.
American Truck.
Ale fajnie wygląda. W ogóle ta laweta.
No.
To laweta tak.
To tutaj też gruszka. Dobra, dawaj dalej. Tu są takie budowlane maszyny.
Tata, patrz tata, to jest fajne,
Volvo podobało.
Koparka.
nie?
O, taka koparka podobna jak z tego Double Eagle, nie?
Tata, tylko że tu oto się ręcznie steruje.
Tak, tak. A tutaj taki walec jest na przykład.
No. A tutaj jest taki i patrz, jak on skręca.
Taki. Aha.
Takie...
Bo ten jest walec taki na... Jeszcze jak jest piasek, ten u góry, a ten na dole to już taki asfalt, asfalt już, nie?
A patrz na tego buldożera.
Fajny, co?
No.
Justyna, ty robisz tęczę?
A ten jak.
A ten jest trochę mniejszy chyba.
I ten. A, o, to jest fajne.
No. O, koparka taka mała, nie?
No.
Ładowarka.
Jakie masz kolory?
I tutaj jaka mała koparka.
No, faktycznie.
Ty, patrz, to jest z ludzikiem i to jest bez ludzika i tym się różnią.
Nie komentuje nikt? Dobra.
Patrz, tata, tutaj i tutaj.
Mhm.
A tutaj jest Manitu. I tu jest też Manitu.
No to jest to, co mamy, tak?
My to mamy.
No, my mamy tego Manitu. Tego u góry nie mamy jeszcze.
Tata. No i tego.
A ta? Co ta na samym dole? To co to jest?
G.
Tutaj Antoś, weź rączki. A to jest taka koparka tylko taka. Ją mieliśmy chyba kiedyś nagrodą w konkursie była.
Tak?
Mhm. Tutaj takie wozidło do wyładowywania.
Nie, tata, to była inna.
No, to nie wiem.
A to wszystko pamięta.
Dobra. Tutaj mamy karetkę, ambulans,
Straż, czy nie? Ale
Policja.
policja.
to jest
A tutaj.
Tutaj też straż.
długopis.
Tutaj policja, straż.
No. No, tutaj ta policja już była, nie? Aha, bo ona była w tych nowościach. To możesz przewinąć dalej.
Pomiń.
Dobra, tutaj taka duża straż jest, nie?
Mhm.
Musisz tutaj, no.
A ta chyba nawet ma do psikania, chyba tam wodę można nalać, nie?
No, każda prawie.
A ta jest tutaj z dźwigiem, no dobra.
Teraz będziesz pisała.
Śmieciarka, śmieciarka. O, tata, to jest świetne.
O! Takie coś!
O, super!
Że taki samochód z podnośnikiem. Ciekawe, czy traktor by podniósł, co? Tutaj z takim HDS-em, nie?
No.
Jakie to jest wielkie, czy by się tam zmieścił w ogóle, nie?
Fajne.
Tak.
570.
Mhm.
Ale 570 wszystko?
Wszystko, nie ma podanego. Dlaczego?
Może ktoś ma, może ktoś powie.
No właśnie. Tutaj DHL,
DHL.
A
paliwo.
O.
straże były, teraz straż się tutaj pokazuje akurat na tym, jak się patrzy. To jest tutaj taki jeden kolega.
Tata, a fajne by było to też do paliwa.
No.
Bo
Justyna, to
Że niby, że
byśmy mogli tankować.
długopis jest.
paliwo przywozi na farmę, nie?
No.
No.
Lindę, o tutaj, jakie kosze. Tych jeszcze nie mieliśmy.
Mhm. No nie. A weź dalej.
Mamy.
Antoś się chyba dobrze w szkole bawił, bo słyszysz, że trochę chrypę jakby łapał?
No dawaj, dawaj. Tutaj śmieciarki.
O,
O!
Ja bym chciała, żebyśmy kupili te koguty.
koguty! Koguty, tata, to chyba.
Koguty?
No.
No, żebyśmy sobie koguty takie dokupili, bo one są na baterię, nie?
No, fajne, no, może być fajnie, no.
One migają.
A patrz na to.
No, to już było. Ten Rubicon, bo to jest jako nowości. To przewiń to dalej.
Dalej.
Dodge. A ten zielony to co to?
Mhm. Land Rover chyba.
No to jest Land Rover.
Dobra, wchodzimy na rolnicze już.
O, i taką musimy tam przyczepę kupić.
Tata, ten jest fajny.
O, ten jaki superancki. Nie widziałem jego nigdy.
O, a tu jest czerwony Rubicon fan.
Cross country. No. O.
Mi się ta kontenerowa zielona podoba.
Ta zielona kontenerówka fajna.
No, patrz. Co ona może robić?
Musimy ją kupić, Antoś.
No.
One nie są drogie, te kontenerowe, z tego co kojarzę. One gdzieś chyba z 80 zł kosztowały.
O, tutaj John Deere. O, RX jest.
My go mamy. Tata, dlaczego tutaj jest takie 100, 200,
No. Że z największych, 400.
Elo, pozdrowię cię, pozdrawiamy.
300?
Pozdrawiamy jak najbardziej.
Pozdrawiamy, a ten jest 300.
No bo on jest trochę mniejszy, wiesz?
A to jest 2.
200 jest najmniejsza. 300 jest nawet najmniejsza.
A w tym Johnie też jest taka kontenerowa? Czy to jest ta taka...
Nie, nie, to jest tam właśnie taka skorupa.
A to jest setka.
No, to ten jest najmniejszy, wiesz?
Mhm.
Oko? No to oko to...
O, tata.
400 jest tylko jedna. Gator.
Mama kółeczko.
No, Gator.
No, takie małe. Takie na przykład.
Fajny też, nie?
Tak.
No.
Ale John Deere ma dużo, nie? Claas też ma dużo.
Takie na przykład.
Tu jest Claas. Tutaj Xerion. No, nieźle, nieźle. Co, Antoś?
A, mhm.
Tego mamy, Lexiona mamy, tego mniejszego nie mamy.
Chyba się pofatyguję i policzę, ile Bruder ma ten maszyn.
Prasę mamy. To mamy.
Tak z ciekawości.
No, tutaj mamy.
Fendt jest fajny.
Ktoś pisze, że ma 200, no to może ma cały katalog.
Patrz, tata, ten jest fajny.
No, Fendt z takimi, nie? Z kołami.
Mam 79,30 na podwójny tutaj pisze kolega.
Mhm.
O!
79,30? Nie mamy, nie?
No, nie.
O, patrz, tata, to jest mega
A ten od drzewa?
Deutz.
fajne.
Tak? Podoba ci się to?
No, mi się podoba ten chwytak do balotów.
Mati, my mamy, to jest ten.
A, to tamten mamy.
Ten od drzewa.
To kolega też ma takiego. Dobra.
I to?
Tylko że już tego w klatce nie robią, nie?
O, jest nawet taki samochód do przewozu zwierząt.
No, bydła.
Elo, elo, cześć, witamy.
Bydła.
Hej, cześć, cześć.
Patrz, Pottinger.
Siemanero. O, patrzcie, tego Pottingera byśmy chcieli.
Tylko nie można, tata, drugi.
Bo on jest...
Tata, tylko, że nie można drugiego
Którego?
No ten, bo on jest razem z siewnikiem.
dokupić, nie? Tylko, że nie...
A, nie można, nie?
A my mamy oddzielnie tego i nie można dokupić.
I nie można... Nie. Tata, może to by było jako części byśmy zerknęli
A chodź,
No właśnie.
na stronie Brudera.
co tam to pozbieraj kredki i to żeby stanąć.
No nie wiem, ja tam kiedyś patrzyłem, to nie mogłem znaleźć.
Chodź tu, chodź. Chodź, koleżanko.
Dobra, dawaj dalej.
A jakbyś tata wpisał?
Ty już my prawie z tego wszystko mamy. Oprócz tego krampę. Tutaj mamy wszystko z tego. A nie, nie mamy paszowozu.
Mieliśmy... W ogóle paszowozu nie mamy. Tego u góry krampy nie mamy, tego mamy z Double Eagle.
Dzisiaj.
Nie, ale z Brudera nie mamy.
To... Nie z Brudera nie. To mamy, rozrzutnik mamy, balociarę mamy, wały mamy, koparkę mamy, tego nie mamy.
No bo się tu przypisze.
To jest do włożenia na przykład jakichś tam rzeczy. O, tutaj już się leśnictwo zaczyna.
Ja mam Pottingera.
Nie, jeszcze nie.
Kiedy farming?
Patrz, tutaj przystawki.
Pytają.
No nie wiem, niedługo zagram farminga, zrobimy live'ika.
Tutaj tata jest dla chyba krów.
No, tutaj trzy krowy, na dole buchaj.
Idę na górę.
To jest Hani, dobrze?
<laughs> A tutaj jest prasa.
Okej. I nie ma?
Nie, bo to chodzi, że te one to są, patrz, te baloty. Że do prasy mogą być, te baloty tutaj do tej owijarki, te
Jaka dziewczynka sama?
A to
baloty do tej prasy są, a to jakbyś dokupił, to można dołączyć do ładowacza.
jest... Tata, co to można dokupić?
No można.
No wchodź, wchodź, wchodź.
Tutaj leśnictwo mamy, o i myśliwego nawet, że z psem jest. Może się zapuścić, już zapolować na jakiegoś kosmitę.
Mogę przeczytać tata, bo jest dłuższy komentarz. Ja se mam John Deere'a 7930 na bliźniaka i New Hollanda T7, Massey Fergusona bez tura, przyczepę Mioskin, siewnik rępę, pług rękę, 5 kultywator i wał.
Tak, proszę. Mhm. O to kolega trochę ma.
Super, to już kolekcja jest. Justyna, co ty?
No to już jest czym tam jeździć. Tutaj przyczepa na drzewo. Tutaj też, tutaj taka ładowara.
Poczta
Ciężarówka taka, łańcuchy w ogóle, chwytaki.
to.
Te sprawy takie.
A tutaj tata kubek.
A właśnie, muszę taki kubek zamówić i ten hełm jest.
O, jest?
Hełm z Brudera. Te hełmy też trzeba zamówić. Niedługo będzie budowa, to będziemy mieli hełmy. I dla mnie jeden.
Ty, a zobacz, że tutaj nawet katalog można zamówić.
No, ten katalog co mamy? <laughs>
Tutaj jest brud.
Może 2,21 będzie do zamówienia.
No właśnie.
Justyna, żeby ci...
Muszę tam napisać do nich.
Tata, tutaj TikTok, TikTok.
O, tutaj Niemcy są podzielone.
Tata, to można urwać? To jest do urwania?
Tak, to można wyrwać tutaj.
A my tego nie...
A tutaj jakie akcesoria można do traktora? Patrz.
Tata, a dlaczego tutaj
Patrz. Na nim jest napisane,
Bo tutaj jest pokazana ta instrukcja.
na nim jest napisane jakieś numery, nie? I wtedy te numery możesz zobaczyć, co będzie do niego pasować. Widzisz?
Tylko nie mam z kim.
Jak na pudełku jest.
Z kim się bawić? Ksawiery czy o co chodzi? Justyna.
Na przykład jest numer akcesoriów i można coś sobie do niego dokupić, nie?
kupić?
Wybrać.
Tata, a o czym to jest?
No, cały region Niemiec, bo to jest niemiecka firma, jest podzielony na regiony. I ten pan ma południe, tamten pan ma zachód, a ten pan ma wschód. I jest na przykład dystrybutorem na całe, ci trzej panowie na całe Niemcy, a potem oni na Polskę też dystrybuują. Dobra, będziemy kończyć. Słuchajcie, katalog przelecieliśmy przez niego, przeszliśmy. Jak zwał, tak zwał.
Dajcie znać, co tam u was słychać ciekawego.
Katalog może... Gdzie go tutaj? Tutaj jako ważny.
No.
Gdzie jest Antoś? Tam jest!
No.
Ten nasz Antosiu. Znowu wziął.
Nie mam z kim się bawić, bo COVID. No my też się raczej nie spotykamy.
Lubię. Ja lubię kaczuszki.
Co ty robisz tam na górze?
Ja lubię kaczuszkę, tata.
A ten katalog co masz tutaj, Ania?
Ten jest 2,20, ale to jest inny. To nie są...
Ale gorąco.
Gorąco jest na górze, gorąco, nie?
A to jest inny faktycznie, Antoś. A, bo on jest trochę mniejszy.
Uproszczony. A jeszcze Antoś ostatnio przyniósł taki katalog, jak był w Elfie.
No. Jaki?
Playmobil.
No tego to nie widziałem chyba.
Tylko nie spadnij, księżniczko.
To jest...
Oglądamy, Antoś? Ten, ja tylko zaświecę światełko.
Justyna nie spadnie. Justyna ma dzisiaj jakiś chyba słabszy dzień, co?
Katalog mi się rozwalił, wypadł.
O, wybuch w ręce.
Wezmę sobie to małe krzesełko.
Łaja, łocia.
Okej, WhatsApp.
Tata, tata.
Wypadł mi tutaj skurczybyk.
No.
Tata!
Co?
Ładnie.
No jak miałem powiedzieć?
Mojego syneczka.
Jeszcze brzydziej miałem powiedzieć?
Justyna!
Nie używam takich brzydkich słów.
Nie wychylaj się. Tata, zobacz, co córka robi.
Brzydzę się nim.
Powiedz jej coś.
Nie chcę. Coś.
Justyna.
Tata tu jest.
No właśnie patrzę, bo tu są takie najmniejsze.
Albo ładnie siedzisz, albo na dół.
Patrz, tata, tutaj łatwy start. Pierwsze wezwanie.
Easy Start. Tak jest. I Little Expert.
Mały ekspert. O co w tym małym ekspercie, bo już
No, masz takie jedynki, dwójki, trójki przy każdej zabawce.
Chodźcie na Discorda, pokażę wam nasze gospodarstwo Bruder na dworze z kolegami.
Mama, co robię?
Justyna!
I na przykład, nie wiem, czy tu będzie widzieć, ale tu jest tylko od 4 do 10 lat.
No co ty robisz, co ty tutaj? Nie wolno tu żyrandoli.
I na przykład to jest dla właśnie w twój wiek taki, nie?
Justyna, siadaj. Siadaj.
Tutaj też to jest 4-10.
Połóż się, ja cię przykryję.
Straż pożarna. Weź ty przewracaj, co?
4.
Bo mi jest ciężko.
Patrz.
O.
O, tata, to jest super.
No.
Widzisz?
Taka budowa, co?
No.
Takie budowlane to też są fajne, co?
Ten dźwig ja bym chciał, bo widzisz, tak ma przesuwany.
John Deere'ku.
Mhm.
Żebyśmy mogli na przykład, tata, linkę na to dać i
Dawaj
Mhm.
kamień w tej lince i
Playmobil, zróbcie please. No już tata robi.
Mhm.
bym podniósł.
Co robię?
Playmobil, żebyście zrobili, a mówię, już robi.
No.
Patrz, tata, tutaj jaki.
No. Tutaj, że taka woda w ogóle, nie?
No.
To ładna ta straż tutaj jest. A jak mam siedzieć.
Tutaj taki cargo.
O, tata, to jest fajne. To ciężarówka.
No, no. Dobra, daj dalej.
Możemy tu siać?
Patrz, tata, to jest super. One są LC.
O!
2.
Skąd wiesz?
L.
A, RC jest napisane.
Na dół.
O, fajne.
A tutaj jest Powrót do przyszłości, taki film był kiedyś.
Patrz, tata, no.
Że oni mieli taki samochód, że mogli się cofnąć do przeszłości. A potem się przenieśli do przyszłości i tym samochodem wszystko robili. Fajny taki film.
To księżniczko.
Science fiction.
Tata, a fajny był ten Porszak, nie? Ten na dole.
No, ten biały, nie?
Nie, a mi się bardziej podobał ten na dole.
Który? Ten?
No.
O kurde.
LC.
911 GT3 Coupe.
Ty na to jak poduszkowiec tam na górze.
Cup.
No.
Sorry, Cup to chyba puchar. Dobra, tutaj taki widać z plaży coś. Tutaj też Top Agents, czyli topowi agenci.
Mój kuzyn ma koparkę Playmobil. Jak tam się sprawuje taka kopareczka?
No, ciekawe czy fajna.
Patrz, tata, a dlaczego to ma takie skrzydła inne?
No skrzydła, bo nie wiem.
Tata teraz jest z Antkiem tutaj na live, oglądają katalog, więc nie przychodzą do ciebie na Discord na razie.
A to są zwykłe.
Scooby-Doo też z Playmobil. Powiem ci, Antoś, że ten Playmobil trochę się rozwinął. On tak połapali takie rzeczy, których na przykład inne Lego nie połapało, bo oni generalnie konkurują z klockami Lego, nie?
A patrz, tato, na to.
Ty znowu tam leżysz.
Novel More jakiś. Kurde, to jakaś walka w ogóle, rycerze, te sprawy. Tutaj też widzę Novel More, to jest taka seria, pewnie rycerska. Tak jak oni mają Pirates, to chyba oni mają po prostu średniowiecze, nie? I właśnie taki tu jakaś bestia w ogóle. Czekam, aż Antoś przełoży tutaj dalej.
O, czekaj, to się skleiło.
O! Ostateczna walka dinozaurów. Że dinozaury są oswojone przez takich...
O! Chyba wyrzuca siatkę, Antek.
No i strzela i tam...
Przez kogo?
A oni tam z maszynami walczą. Tam są maszyny, a tutaj dinozaury.
Tata, przez kogo są oswojeni?
Kto mały?
Nie wiem. Tutaj starter pack, czyli jak się zaczyna, to można od czegoś takiego zacząć.
Ładusku.
To jest taki mini katalog.
Aha, no to teraz nie będziemy go oglądać.
To chyba z takimi mniejszymi.
Dobra, daj następny.
Ojeju.
To jest chyba... O, farma! Jest, country!
Tata, szkoda, że nie może...
Country to wioska, patrzcie, że jest takie coś dla... Tutaj, kurde.
Daj ci potrzymam. Dobra.
Tu jest dla krowy.
Nawet panele tata są.
Panele słoneczne. Tutaj dźwig taki, że coś można...
Tato, bo szkoda,
U góry w ogóle słoma.
Jest dobra, kolega pisze o tej koparce.
że nie ma traktorów tutaj dwóch razem, tak?
Podobne jak Bruder trochę.
I jeszcze silosu, to by fajnie było.
O, no.
Taki jeden wielki zestaw.
Niech Antoś odpowie i tata.
Fajna ta.
Chodźcie na Discord, pokażę wam gospodarstwo.
No teraz nie pójdziemy na Discorda, bo oglądamy tutaj katalog.
Dobra, moje małe zoo, Family Fun.
A tata, a tamte?
No to też jest o tym zoo.
Każdy łapka w górę, żeby Antoś się ucieszył.
To jest...
<laughs>
Antoś, uciesz się.
<laughs> A to jest ten tutaj.
<laughs> Dobrze. No, że tutaj to jest zoo takie można zrobić.
Mhm.
W ogóle weźmy tu. Dobra. Przełóż to dalej, Antoś. O, może tak będziemy trzymać.
O, taczka.
Gdzie?
To.
Tu jest. Taczkowy. <laughs> Dobra, Heidi. To był taki ten, ta bajka, nie?
Mhm.
Mhm.
A tu? Camping.
O, ja chcę camping.
O, chcę camping, Antoś.
Ja bym chciała właśnie
A tu! O ja!
Playmobil Beach Hotel.
O super, nie?
jechać taką podróż życia kempingiem, na kamperze.
Ale fajnie.
A tu jakie?
No, dobra, dawaj dalej.
Co chcesz? Chcesz jechać kamperem? Na wycieczkę.
Nie!
Tutaj dla dziewczyn. Dobra, dawaj nas dalej.
Justyna, ty łobuzie. O, coś dla Justyny.
Nie ma tu Justyny.
Miasto.
City takie. Coś podobnego jak City Life. Jak Lego nazwało City, to ci nazwali City Life.
Ale to mają, oni mają inne te klocki.
No. No, inne te.
Ty jesteś królową, tak?
Dobra, daj dalej.
Królową matką. Ja jestem królową matką.
Tutaj co? Też City Life. Tutaj boisko. Tutaj jakaś, nie wiem, lekarz. Tu się wchodzi, tutaj klasa.
Szkoda, że nie ma z Playmobil ciągników markowych, na przykład
Tata,
No.
to chyba tata, ten lekarz to chyba był od, jest może od jakiegoś
John Deere'a.
Dobra, dawaj dalej.
pielęgniarz.
O ja.
Dzisiaj o 23:50 wejdzie fajny mod.
Przyjazny szpital. O, ciekawe jaki. Fajny.
Siema, siema, witam, pozdrawiam Antosię, Justynkę i pana i panią.
Witamy w naszym nowoczesnym domu.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy cię też, kolego.
Dzięki, pozdrawiamy.
Patrz, tata.
Piona dla ciebie.
Trochę mnie nie było, ale jesteś, witamy cię.
I te światła się tym można.
No.
Fajne, nie?
No, tutaj taki dom, patrz. Każdy ma pokój, kuchnia tutaj, sypialnia.
O, nam by się taki przydał.
My będziemy mieli taki już niedługo syna.
Tylko to jest na kilkanaście osób, nie?
No, a nie na cztery. A tu? Hurra, jedziemy do przedszkola. Tu już takie małe dzieciaki, zjeżdżalnia.
O, huśtawka.
<laughs> Na krokodylu takim przedszkolnym. To Spirit, Riding Free. A, Spirit to był taki film.
O, jakie ładne. Ale Mati, one są takie...
Spirit to jest duch, o, bo zostało przetłumaczone Mustang.
Nie są identyczne do jak Lego.
No nie, nie, nie są. Tutaj co to jest? Wspaniały zestaw z nowego filmu.
Elo, elo.
To też o tym Spirit.
Gram w Farminga na mapie Stara Wieś. Cześć. Cześć, cześć.
Cześć, cześć, siemano. Patrz, u góry kot jest na posłaniu.
Patrz, tata.
Tutaj taki kot jest.
Jak tam u was? A dziękuję. Dzisiaj mamy 8. rocznicę ślubu.
Tak, 8 lat już.
Brawo! Wytrzymałam znowu.
Patrz to!
O, już 8 lat w kajdanach.
A ty ze mną.
Patrz, tata.
<laughs> No.
<laughs>
Jak rekin ciągnie.
Rekin coś tam trzapnął.
Cześć, króliczku.
Dobra.
Perły jakieś tu w ogóle są.
No. Super, tutaj też Princess, czyli księżniczki. To nic nie dla nas.
A w środku pokaż ten, co był.
Robi, robi, robi.
O, przyczepa.
O! Nie.
Kombajn.
Antoś, nie wiedziałem, że tu jest kombajn.
O, z ceną nawet.
Tata, to
180 zł.
wygląda, tata, jak bizon taki stary, nie?
Podajnik, krowy.
Ul.
Patrz, tata, przyczepa.
A weź daj w prawo albo w lewo ten katalog.
Tutaj jest taśmociąg.
O, tu jakaś farma.
Jo!
Szopa.
A no właśnie.
Strach. Justyna, siad. Zostaw ten żyrandol. Siadaj albo schodź na dół.
Rekin.
Patrz, tata. Dinozaury!
Pływają.
No, dinozaury, tam jakieś lwy.
Dinozaury!
No. Justyna, tak nie rób. A co za
Nie rób, Justynka, bo spadnie.
Tata, to,
łobuz dzisiaj? Chodź tu, ja ci pomogę
No,
tata, tata.
zabrać.
orkowie, nie? Dobra, słuchajcie, ja będę uciekał.
Tak.
Bo tutaj łobuz łobuzuje.
Bo Justyna tutaj łobuzuje.
Łobuz łobuzuje.
Trzymajcie się.
Patrz, patrz, tato!
Trzymajcie się, życzymy wam.
Jeszcze ostatni raz.
Jeszcze coś Antoś zauważył. Co tam?
Pusaka.
O, tu zobacz.
A ten Porszaka jakiegoś tutaj znalazł. <laughs> Dobra.